Witam! Dzisiaj jest nowy update! I powiem wam, co się zmieniło! Więc przed filmem weź tutaj to uderz, bo chcę pięćset subskrypcji teraz. Ale serio, proszę kliknij subskrypcję, bo bym chciał. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, jak wejdziesz w ogóle do update'u, to jest tutaj szafka jest nowa, masz nowe rzeczy i w ogóle. Tak o, sobie te, te. I tutaj masz takie do zmiany kolor kodu na przykład, takiego typka. No, na mapach jak widzimy się nic nie zmieniło. Dalej można palić tego koleżkę. Pal się w piekle! Dobra, tutaj mamy wejście, ale je zostawię wam na koniec. No, w shopie mamy Summer City Flashback, gdzie mamy na przykład takiego lodzika, taki bubble gun, takiego delfina, taką piankę i wiele innych rzeczy. Kurde, wysmarowałem się kremem. Jak widzicie mój balans, jakim dysponuję. Wypadałoby coś chyba kupić. No to tak, na stówę kupię sobie tego loda. Dobra, sprawdzamy. Będę to nosił do końca odcinka. Powiem drogą, jak mam być szczery, to trochę nie podoba mi się ta zmiana, bo to, te szaf-, ta szafka jest trochę skomplikowana. Czemu tu jest w ogóle panc? Czy gorilla tak coś nam sugeruje? Przecież my nie mamy nóg. Trzeba kupić sobie tego wąsa. Mm, ale mam zarost. Ten item coś mi przypomina.
Drink ice coffee. Panic attack. Drink ice coffee.
Ogólnie to w kwestii rotacyjnej mapy się zawiodłem, bo nic się tak naprawdę w niej nie zmieniło. Ani nie dodali nowej mapy, ani nie dodali w ogóle więcej jakiegoś loru albo coś do tego horror moda. A ponoć rotacyjna mapa ma się zmieniać co miesiąc. I teraz rzecz, na którą wszyscy czekali, którą zostawiliśmy sobie na koniec. Macie pokój, gdzie możecie budować normalnie z klocków Lego. W ogóle słyszycie tą muzykę? Od tej muzyki poczułem się jak w Minecrafcie. Tu macie początkowy domek. Dobra, a więc zbuduję swoją budowlę. Okej, zbudowałem tu taką budowlę. Wydaje się niebezpieczna, bo taka jest. Ale dobra, lecimy. Tam coś nie wyszło, robimy to drugi raz.
Mm. Dobra, ostatni raz. Jak to mi nie wyjdzie, to, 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 to nie robię. O, tak, tak. Nie widzieliście moich rąk, bo to jest takie, no, że nie widać ten kamera mod. Ale tu macie przycisk, jak jesteście mali, hold to grown i to jest fajne, bo jak jesteś daleko od tego. A więc mam challenge! Jak jestem mały, to zwykle próbuję się dostać na najwyższy punkt mapy. Najwyższym punktem tej mapy jest ta latarnia. I na nią dzisiaj będziemy wchodzić! Dobra, a więc pierwsze, co muszę zrobić, to usunąć te knypki stąd. I budujemy budowlę, która pozwoli mi się jako małemu dostać tam. Ej, dobra, nie wiecie co, ja mam moderator sticka, macie bana. Tak to się dzieje naprawdę, masz bana. A więc to jest moja bardzo innowacyjna budowla. To jest drzewo, które... Drzewo! Dobra, ja, ja nie wierzę, że ja muszę na to wchodzić, nie? Bo to będzie długa podróż, z tym, że jest już jakaś dwudziesta któraś godzina i, i no i trudno się wchodzi o takiej porze, jak jesteś zmęczony, ale czego się nie robi dla was, moi widzowie. Jesteśmy już wy- wysoko, jakbym stąd spadł, to bym się chyba popłakał. Cud się dopełnia. Weszliśmy! Szczerze, na tej mapie można budować tyle fajnych rzeczy, że ja się boję, bo ogólnie ludzie mają dużą wyobraźnię. Ja się boję, co ludzie będą tu budować. No to co? Nie zostało nam nic innego niż... O kurde.